Dziś w dzienniku fraktalnym: dlaczego inteligentni ludzie nie wiedzą, co dalej, mimo że robią wszystko dobrze. Jeśli jesteś osobą inteligentną, odpowiedzialną i ambitną i od dłuższego czasu masz wrażenie, że twoje życie zawodowe stoi w miejscu, to chcę, żebyśmy bardzo jasno nazwali to, co się z tobą dzieje. To nie jest brak ambicji. To nie jest lenistwo. To nie jest też brak odwagi, ani brak pomysłu na siebie. Bardzo często to jest stan, w którym robisz wszystko poprawnie, a mimo to coraz trudniej ci odpowiedzieć na pytanie, co dalej. Masz doświadczenie, masz kompetencje, masz sensowne CV. A jednocześnie, gdy ktoś pyta cię o przyszłość, o kolejny krok, o kierunek, w środku pojawia się napięcie, chaos albo kompletna pustka. I to jest moment, który z zewnątrz wygląda jak stagnacja, a od środka jest raczej przeciążeniem decyzyjnym. Ten film nie jest o awansie, nie jest o zmianie pracy, nie jest o rzucaniu etatu ani zakładaniu firmy. Ten film jest o momencie przejściowym, w którym stare sposoby myślenia przestają działać, a nowe jeszcze się nie ułożyły. I to jest moment, który bardzo często dotyka najbardziej kompetentnych ludzi. Dlaczego im więcej potrafisz, tym mniej masz jasności? W psychologii istnieje bardzo dobrze opisane zjawisko nazywane paradoksem wyboru. Badania Barry'ego Schwartza pokazują, że im więcej realnych opcji ma człowiek, tym trudniej mu podjąć decyzję, dłużej ją odkłada i tym większe napięcie przy tym odczuwa. Co ciekawe, ten mechanizm nie dotyczy najbardziej osób niezdecydowanych. On najmocniej dotyka osoby świadome, refleksyjne i inteligentne. Dlaczego? Bo inteligentni ludzie widzą więcej możliwości, potrafią przewidzieć konsekwencje, biorą pod uwagę ryzyka, koszty, scenariusze. Czyli zamiast jednej drogi widzisz 5, zamiast 5 15. Twój mózg wcale nie mówi wtedy super, bo mam wybór. Twój mózg mówi, każda decyzja coś zamyka, a co jeśli wybiorę źle? I w tym momencie nie dochodzi do wyboru, dochodzi do zamrożenia decyzji. To nie jest brak decyzyjności, to jest przeciążenie poznawcze.
Dlaczego logiczne myślenie przestaje działać? Większość inteligentnych ludzi próbuje w tym momencie rozwiązać problem logicznie. Siadasz z kartką, z Excelem, z notatnikiem, robisz listy za i przeciw, ryzyk, scenariuszy. Przez chwilę czujesz ulgę, bo masz wrażenie kontroli. Ale potem dzieje się coś bardzo charakterystycznego. Im dłużej analizujesz, tym mniej masz jasności. Dlaczego? Bo decyzje dotyczące kierunku zawodowego, sensu pracy, kolejnego etapu życia nie są decyzjami, które da się zoptymalizować. To są decyzje wielowymiarowe, emocjonalne, tożsamościowe, życiowe. Mózg próbuje wtedy zrobić coś niemożliwego, porównać rzeczy, które nie mają wspólnej miary. Efekt jest zawsze ten sam. Zamiast jasności pojawia się zmęczenie. I wiele osób w tym momencie mówi: im więcej o tym myślę, tym gorzej. To nie jest przypadek. To jest sygnał, że używasz niewłaściwego narzędzia do niewłaściwego problemu. Samotność decyzyjna, moment, o którym się nie mówi. Na początku życia zawodowego wszystko jest prostsze. Są studia, etapy ścieżki. Ktoś mówi najpierw to, potem tamto. Ale im dalej jesteś, tym mniej jest drogowskazów. Na pewnym poziomie nikt już nie mówi, co jest kolejnym krokiem. Nie ma gotowych ścieżek, nie ma jasnych scenariuszy. I bardzo wiele osób w tym momencie zaczyna myśleć, coś jest ze mną nie tak, skoro nie wiem, co dalej. A prawda jest taka, że to system przestał dostarczać odpowiedzi. Zakłada się, że już powinnaś wiedzieć, powinieneś wiedzieć. To, czego doświadczasz, to samotność decyzyjna. Stan, w którym masz kompetencje, ale nie masz ramy, w której mógłbyś je sensownie poukładać. Dlaczego zmiana pracy nie rozwiązuje problemu? W tym miejscu wiele osób podejmuje decyzję: zmieniam pracę, może tam będzie jaśniej. Czasem jest, na kilka miesięcy. Nowe środowisko daje świeżość, nową narrację, nowe bodźce. Ale jeśli nie masz ramy decyzyjnej, to po czasie wraca to samo pytanie, bo problemem nie było miejsce. Problemem był brak kryteriów wyboru. Zmiana bez ramy to nie rozwój, to reset chaosu.
Co tak naprawdę blokuje jasność? Najczęściej blokują ją trzy rzeczy. Po pierwsze, próba znalezienia jednej dobrej odpowiedzi, gdzie przy złożonych ścieżkach jej po prostu nie ma. Po drugie, myślenie w kategoriach opcji, nie kryteriów. Co wybrać? To złe pytanie. Według czego wybierać? To dobre pytanie. Po trzecie, presja, żeby już wiedzieć. Presja zamyka myślenie. Pierwszy realny krok: zawężanie pola. Pierwszym krokiem nie jest wybór. Pierwszym krokiem jest zawężenie pola. Zamiast pytać, co mam robić, zacznij pytać, jakiego rodzaju problemy chcę rozwiązać, jakiego tempa nie chcę już mieć, jakiej odpowiedzialności nie chcę dźwigać. To nie daje odpowiedzi, ale daje ramę, w której odpowiedzi mogą się pojawić. Jeśli nie wiesz, co dalej, to nie znaczy, że utknąłeś, utknęłaś. Bardzo często znaczy to, że stary sposób myślenia się wyczerpał, a nowy jeszcze się nie ułożył. I to jest etap przejścia, nie porażka. Jeśli chcesz rozumieć te mechanizmy, podejmować decyzje bez presji i nie uciekać w pochopne zmiany, zostań na tym kanale, bo dokładnie o tym tutaj rozmawiamy.